Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na pazdziernik. Pazdziernik. <laughs> Czytania Tarota oczywiście. Mamy tu karty, wszystko jest gotowe, żeby zacząć. Ale zanim zaczniemy, jeszcze oczywiście kilka informacji na temat tego, gdzie można zakupić książkę Plan duszy, bo ostatnio umieściłam taki krótki filmik, informację o kursie odczytu planu duszy online. Tutaj w rogu zamieszczę informację, taki link do tego, żeby sobie obejrzeć, jeśli ktoś jest zainteresowany. Książkę tą Plan duszy w języku polskim można kupić na mojej stronie www.planduszy.pl. Jeśli chcecie się zapisać na kurs, to można do mnie pisać albo można wejść przez stronę, wypełnić formularz zgłoszeniowy, zaakceptować regulamin. No i tam jest sporo informacji o tym, jakie są zajęcia. Będą trwały 3 dni w listopadzie od 11, to jest piątek, sobota i niedziela do 13. Jeśli macie ochotę kupić nie taką książkę wydaną fizycznie, to też jest wydanie w PDF-ie. Wszyscy ci, którzy są zainteresowani rozwojem osobistym, opracowywaniem planów dusz, rozwojem swoim takim, który jeszcze też pomoże wszystkim wokół Was, tym, którzy do Was będą się zgłaszać na takie plany dusz, to zapraszam bardzo na ten kurs, bo warto. Ok, to tyle na temat planu duszy. Teraz przejdziemy już do czytań na pazdziernik, tak jak powiedziałam, dla wszystkich znaków po kolei. Jeśli oczywiście macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam, komentarze albo mój adres mailowy info@planduszy.pl. I to tyle na ten moment. Jeśli jeszcze będą jakieś potrzeby, to odezwę się pomiędzy tymi czytaniami, a wszystkimi kolejnymi, które będą w przyszłości. To tyle tych ogłoszeń i teraz przechodzimy już do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie ryby w czytaniu na pazdziernik 2022. Zobaczymy, co tutaj jest u Was w głównej energii, co się będzie pojawiać jako inspiracja, jako informacja, jak to może wpływać na Was.
I zobaczymy, jak to będzie się łączyło też z innymi kartami, które za chwileczkę dobiorę. Ok? No dobrze, to ta karta. Rydwan. To ja jestem zwycięzcą. Wszystko mogę pokonać. Tutaj mamy wycieczkę, podróż, jakiś wyjazd. Mogą być jakieś trudności. Tutaj potrzeba też balansu. Ta karta rydwanu to jest karta raka, poszukiwanie swojej drogi, poszukiwanie też swojego miejsca, bycie na swoim własnym garnuszku. Być może jakiś wyjazd za granicę w poszukiwaniu pracy albo gdzieś do innego miasta. Różnie to może wyglądać. Zobaczymy, jak tutaj się ma ta karta, ta energia do tutaj pozostałych kart. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Ok. No to do dzieła. Dla wszystkich ryb na pazdziernik, nie tylko tych słonecznych. Ci, co mają też w ascendencie ryby albo w innych planetach, warto popatrzeć tam, gdzie Wenus na przykład. Jaka jest wasza energia? 6 kielichów. Sentyment. Jakiś powrót do przeszłości. Może powrót do domu, może wyjazd z domu, jakieś spełnienie jakiegoś marzenia albo spotkanie z kimś, kto w przeszłości był dla was kimś istotnym, ważnym. No, zobaczymy, co tutaj jeszcze oprócz tej karty i zobaczymy, jakie wnioski można wyciągnąć. Teraz będzie po kolei przeszłość, teraźniejszość, przyszłość po lewej stronie. Tak. Tutaj mamy poradę, informacje albo jakieś problemy, wyzwania, a tutaj wynik, a w atmosferze praca, praca, jeszcze raz praca, jakieś dzieło. Tutaj atmosfera jest bardzo takiego skupienia, takiego dużego skupienia na tym, co chcę osiągnąć. Tutaj może też wchodzić w grę pracoholizm, jakieś zajęcie, które zajmuje nas praktycznie cały czas. Chcecie tutaj coś dociągnąć być może, przynajmniej może to otoczenie takie ma wymagania, żeby tutaj pokazywać siebie właśnie cały czas, że coś robię i nad czymś pracuję, bo to nieraz jest takie ciśnienie z zewnątrz.
tutaj pokazany w tej atmosferze. I to może być taki nacisk na Was, który może być pozytywny, może nie do końca być, bo Wy decydujecie o tym, czy chcecie w tym siedzieć i tak się napracować, czy nie. Być może dzieło warte jest tego. No i to od tego zależy, tak? I od Was. Karta, która idzie, energia z przeszłości za Wami, to jest trzy miecze. Poczucie jakiegoś zdradzenia. Albo sami siebie zdradziliście. I to właśnie może być tak, że no, nie chciałem tak pracować i aż tyle pracować, a tu jest ta zdrada, to może być różnie odczytana. To może być też ktoś, kto mówił coś, a w ogóle wyszło inaczej. Tu są słowa, które ranią. To są wypowiedziane słowa, które gdzieś tam dotarły do nas i nagle ta karta pokazuje, że nagle rozumiemy, o co nam chodzi. Na pewno nie o to i na pewno wiemy, czego nie chcemy. Natomiast pytanie jest, czy wiemy, czego chcemy w zamian. Więc zobaczymy. Na pewno chcecie jakieś zmiany, na pewno chcecie jakby odejść od tego, co było, od jakiegoś bólu też i od słów, które gdzieś tam zawisły nad wami. Pokazuje się w teraźniejszości zmartwychwstanie. Druga szansa, nawet trzecia, piąta i dziesiąta, to jest kolejne wołanie, tak jakbyście mieli rozpocząć coś od początku. Czyli właśnie, tu jest podróż jakaś i chęć być może odejścia dla niektórych z Was od przeszłości i od tego, co było. Ponieważ ta przeszłość pokazuje się w jakiś sposób jako Wy, tak jak Wasza energia. Być może uwolnienie się i pójście do przodu, jakby pójście do nowego życia. Może to być bolesne, ponieważ no, to nie jest takie proste, żeby nagle ta przemiana w nas taka nastąpiła, że tu rzucamy wszystko i idziemy, tak? Musimy czasami przepracować to wszystko, co tutaj nas w jakiś sposób ugodziło, aby skorzystać z tego nowego życia, aby uzmysłowić sobie, że no tak, właściwie to po co? To, co już było, to było. Ja już tego ani nie zmienię, bo nie ma takiej siły ani szansy. Wszystko właściwie toczy się dalej, całe życie toczy się dalej, bo życie nie stoi w miejscu. Czasami my stoimy w miejscu, bo cały czas przeżywamy coś, co już było dawno. I może właśnie teraz nadszedł moment, żeby to wszystko porzucić, żeby odjechać od tego, odejść. Wybrać się właśnie w taką podróż wewnętrzną i skorzystać tutaj z uwolnienia. Poprosić o uwolnienie.
No powiedziałam, wspomniałam o tym, że czasami się zatrzymujemy i tutaj w przyszłości pokazuje nam się wisielec, czyli karta pokazująca też moment przemiany i tego zatrzymania. To zatrzymanie tutaj w waszym przypadku być może jest konieczne, żeby zrobić tutaj jakąś analizę i żeby generalnie spojrzeć, co jest za mną, co może być przede mną, w którym miejscu się znajduję, jaka jest moja pozycja, co ja potrzebuję zmienić, jak mogę przejść w to nowe życie z największą korzyścią dla siebie, jaką pracę muszę w to włożyć, ile tej pracy i dlaczego. Zobaczenie też kierunku, zwrócenie uwagi na jakieś elementy w moim życiu, które nie działają tak, jakbym chciał czy chciała, żeby działały. Zobaczymy, co tu jest poradą. Cesarz. Bądźcie swoim własnym cesarzem, liderem, władcą swojego życia. Nie oddawajcie mocy bólowi, ani jakimś tam ranom, ani przeszłości. Pozwólcie sobie zbudować nowe fundamenty. To od was zależy, jak będziecie to budowali. I to wy tworzycie swoje życie, nikt inny. I tutaj nikt też was w tym nie wyręczy, bo wydaje nam się często, że ktoś ma na nas wpływ, że coś się dzieje poza naszą percepcją. Być może czasami, ale to tylko jest wynik tego, że my czegoś nie zrobiliśmy wcześniej, albo to są wyniki naszych decyzji wcześniejszych. To właśnie jest tak. Albo tego, w jaki sposób myślimy. Bardzo popularna jest dzisiaj ta karta w czytaniach. Jest to dziewiątka buław i ona jest w tej samej pozycji. Przed chwilą robiłam czytanie chyba dla wodnika. Właśnie karta dziewięciu buław mówi o tym, że możecie być bardzo, bardzo zmęczeni, ale nie macie upadać na duchu, bo to, że czujecie się zmęczeni, to nie oznacza, że możecie się poddać. I ta karta mówi o tym, że raczej się nie poddawajcie, ani zwątpieniu, ani przeszłości, ani jakiemuś bólowi, bo poczucie zwycięstwa, poczucie tego, że możecie sobie właściwie wybrać ścieżkę, drogę i pojechać tam, gdzie chcecie pojechać, to jest wasz przywilej. I do was należy wybór i to, co chcecie i co będziecie robili. Zobaczmy, co tutaj się jeszcze pokazuje. No właśnie, wynikiem są cztery buławy. Poczucie spełnienia, poczucie odnalezienia domu, w którym jest radośnie, ciepło, przyjemnie, gdzie dom bucha życiem, ogniem, muzyką, radością.
Zaproszonymi gośćmi, to mogą być zaręczyny, to może być spotkanie z kimś, z kim może chcecie zbudować właśnie nowe miejsce, nowy dom, nowe poczucie rozwoju też. Zbudowanie takich podstaw właśnie na zupełnie innych zasadach. Nie na bólu i przeżywaniu tego, co właściwie było, co się stało, bo to pamiętamy, to jest pozycja przeszłości, a tutaj mamy przyszłość. W sensie wyniku, tak, że ta radość może spowodować, radość wewnętrzna może spowodować całkowitą wewnętrzną waszą przemianę, skorzystanie z nowego życia. Trochę tak jest, jakbyście właśnie wyruszyli w podróż, która może być uciążliwa, ciężka, trudna, możecie czuć się zmęczeni, możecie powątpiewać, ale generalnie was to prowadzi do zbudowania was samych jakby na nowo. Tutaj też jest ta karta ósemki monet, czyli powiedziałabym, że jest to pozytywny wpływ, czyli wkładanie pracy, skupienie się na tym, co ja buduję, jakie mają być szczegóły, to jest zaplanowanie sobie, to jest zrobienie planu. Dobrze jest mieć plan, nawet jeśli trzeba go potem zmienić czy zweryfikować. To plan jest dobry po to, żeby móc coś weryfikować, bo bez planu jest chaos. Bez planu to właściwie tak się coś wydaje, że już może zrobiliśmy, a tak możemy odhaczyć, że tutaj coś zostało zrobione. Tu jeszcze mamy coś do zrobienia i tam. Nawet jeśli budujemy coś, to właśnie ta wizja tego, co budujemy i dlaczego. I nawet tutaj właśnie, kiedy chcecie się poddać, to może to być słabość, może to być poczucie, że o, to może ja już się poddam i nie będę już korzystać, nie pójdę do życia. Nie pozwólcie sobie na to. Zobaczymy, co tutaj, czemu ten wisielec się tutaj nam ujawnił w przyszłości. I co tutaj jeszcze nam karty wyjaśnią. Gdzie dalej? Do przemyśleń, które właściwie nie robią nic dobrego, bo powodują, że jeszcze gorzej się czujecie. Za dużo myśli. Ta analiza to nie ma być takie przeanalizowanie wszystkiego i wchodzenie w jakąś taką przestrzeń martwienia się, kłopotów, tylko to ma być odejście. To ma być wizualizowanie siebie w przyszłości w miejscu, w którym macie dostatek, miłość, szczęście.
I słońce. Pamiętajmy, że słońce świeci zawsze, nawet za chmurami. Kiedy my nie widzimy słońca, to ono i tak tam jest. Ono jest piękne, cudowne i świeci i daje nam światło, życie i ciepło. I o to chodzi, żebyście dążyli do sukcesu i nie martwili się o ten sukces zanadto, bo martwienie się w niczym nam nie pomaga. To tylko prowadzi do większych frustracji, do przeżywania i właśnie ten umysł, jeśli nie jest on w jakiś sposób ukierunkowany, powoduje w nas poczucie właśnie takiego zranienia i nadmiernego martwienia się o coś, co i tak przyjdzie i będzie takie, jakie powinno być. Jeszcze mam ochotę tutaj dociągnąć karty na tą dziewiątkę buław, jak sobie tutaj poradzicie. No właśnie, macie tutaj tendencję do takiego nadmiernego przemyśliwania wszystkiego, analizowania, siedzenia w głowie i mówienia, tak jakby używania tych samych słów, które was mocno ograniczają. Powodują, że właśnie jeśli cały czas będziecie powtarzali sobie, że ojejku, jak jestem, czy jestem, jaka jestem zmęczona, o, już się może poddam, o, może to jest za dużo, czy tak dalej, to sami siebie wprowadzacie w taką atmosferę właściwie rezygnacji, takiego powątpiewania w siebie. A tutaj chodzi o to, żeby nie wątpić w siebie, żeby zobaczyć to nowe życie, słońce, radość ze spotkań, żeby wizualizować siebie w przyszłości w radości. Tutaj zbyt dużo myśli może powodować, że będziecie jakby wprowadzać siebie w atmosferę powątpiewania. I to może być problemem. Warto eliminować to jak najbardziej. Właśnie czuć się cesarzem na cesarskim tronie. To jest porada, informacja, żeby poczuć w sobie moc kogoś, kto potrafi zbudować to nowe życie od początku, czyli jakąś pracę nową, czy chcecie znaleźć nową pracę, czy chcecie zmienić karierę, to trzeba zrobić plan. Macie chęć wyruszenia w jakąś drogę, ale tutaj powiesiliście się w przyszłości w jakiś sposób, czyli jest jakiś ruch, jednocześnie zastój. To jest tak, że chcę, nie mogę, może chcę, ale coś mnie blokuje, a właściwie to sama siebie czy sam siebie potrafię przekonać, że to nowe życie jest zbyt trudne, żeby je przyjąć. Czyli co? Trzeba zmienić tutaj swój dialog wewnętrzny. Trzeba jakby wytyczyć sobie ścieżkę do radości, Zobaczyć siebie w podróży ku szczęściu, ku temu, co Wam w duszy gra. To może być jakiś nowy projekt, to może być szansa na spotkanie innych nowych ludzi, którzy będą Was bardzo mocno inspirować i pokazywać Wam, czym jest sukces w życiu. To nie musi być kupa pieniędzy. To może być miłe towarzystwo, to mogą być ludzie podobnie myślący, to może być taka codzienna krzątanina dla niektórych z nas. To może być satysfakcja z tego, że pomagacie innym. Najczęściej to daje ogromną satysfakcję. Zobaczmy, co jeszcze karty wyroczni tutaj chcą Wam powiedzieć. Mamy tutaj kogoś, kto się sobą opiekuje. Mamy tutaj Gwyneth i ona jest tu i teraz. I to jest matka, czyli poczucie bycia pod opieką. Pod opieką matki, która troszczy się o swoje dzieci. Tak wy macie zatroszczyć się o siebie. Macie wystąpić w roli rodzica, tak jak to robiła matka troszcząca się o was. Ta tutaj wróżka ma zapewnić wam taką opiekę. Możecie wysłać prośbę, wysłać jakąś taką informację o tym, czego chcielibyście, jak byście chcieli zbudować swoje kolejne dni, miesiące, lata, które będą nadchodziły. Jak wyobrażacie sobie siebie za rok, za 3, za 5? Możecie tutaj poprosić o odpowiedź. To właśnie ta Gwyneth ma nam przypomnieć, że bardzo często chcemy w nasze codzienne życie wpleść tyle różnych zajęć, że one właściwie zabierają nam całkowicie energię i powodują, że zaczynamy czuć się bardzo mocno zmęczeni, tacy wypompowani totalnie z energii. I to właśnie wymaga jakby otoczenie czasem i my się temu poddajemy, a tu chodzi o to, żeby potrafić się temu przeciwstawić, żeby nie ulegać wpływom właśnie środowiska, żeby robić to, co chcecie robić, żeby dążyć do sukcesu. A czym jest dla mnie sukces? Bo czasami to my nie wiemy. Więc warto na przykład zrobić sobie teraz czas w październiku taki, w którym będziecie się przyglądać sobie i pytać siebie, co oznacza dla Was sukces? Czy posiadanie wielkiej ilości pieniędzy, czy posiadanie wspaniałej rodziny, dzieci, czy partnera, czy może przynależność do jakiejś grupy, czy praca, która daje satysfakcję, czy posiadanie domu, może zwierzątko, może niesienie pomocy innym. Jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które mogą dawać nam właśnie sukces, znaczy nam poczucie sukcesu.
Dla niektórych poczuciem sukcesu jest bycie w rządzie, w polityce, nie wiem, na stołku, na stanowisku. Nie dla wszystkich, bo dla niektórych to jest wielki stres, odpowiedzialność, która może nieść za sobą rzeczywiście dużo obciążenia. Więc czym jest dla mnie sukces? Możecie zapytać właśnie tej Gwyneth. I co dla Was na ten moment jest najważniejsze? Może ta podróż w głąb siebie jest tą podróżą, która teraz Was czeka, a może jest to fizyczna podróż, w której odkryjecie bardzo dużo sprzeczności, bo tak jak patrzę na ten stół, to jest chęć pójścia za nowym, ale jednocześnie jest gdzieś powstrzymanie, patrzenie do tyłu, takie zatrzymanie w tej podróży. Dla niektórych to fizycznie może być zatrzymanie w tej podróży ze względu na jakiś kłopot, ale to i tak wszystko skończy się bardzo pozytywnie, patrząc na to, co się tu pokazało. Więc uwaga też na pojazdy, na wasze podróże. Jeśli coś będzie się przydarzało, to nie martwcie się, bo i tak wszystko będzie tak jak trzeba i ta podróż zakończy się. Tam dojedziecie tam, gdzie macie dojechać. Natomiast, tak jak mówię, jeśli ktoś chce wejść w głębiej i chce zrobić jakiś porządek, to warto przeanalizować to, co powiedziałam o sukcesie, ale też zastanowić się, co daje mi radość i satysfakcję. Ok? To w sumie tyle na teraz. Spotkamy się w następnych czytaniach. Ja Was bardzo pozdrawiam i do zobaczenia.